Witajcie w ten kolejny upalny kreteński poranek. My dziś chwilę dłużej pospaliśmy, zjedliśmy śniadanie w naszym hotelu normalnie. Jest gdzieś około godziny dziesiątej i ruszamy do takiego pewnego miejsca, które zajmuje się przetwórstwem oliwy, oliwek na oliwę. Więc to, z czego Kreta i Grecja słynie. Chcemy Wam to dzisiaj pokazać, ale zanim cokolwiek zrobimy, prośba o subskrypcję dla tych, którzy kanału jeszcze nie subskrybują, bo dziewięćdziesiąt procent z Was ogląda ten kanał, a go nie subskrybuje. Prośba o ślad węglowy w postaci komentarza, o łapę w górę, dzwoneczek, żebyście byli na bieżąco i o przekazanie tego odcinka dalej, po to, żeby tych subskrypcji przybywało i żeby było nas na tym kanale coraz więcej. Widzimy się po intro i ruszamy dalej.
Papricanos.
Life is a journey.
O, zobaczcie, to jest to, o czym Wam mówiłem. E, tutaj się zatrzymaliśmy przy fabryce oliwek i akurat, zobaczcie, chodzi wiatrak i tam jest do niego podłączona pompa i ta pompa tłoczy normalnie tutaj wodę do studni. I tak, tego typu instalacji jest tu sporo. A my się zatrzymaliśmy przy fabryce oleju z oliwy. Tu można wejść i zobaczyć, jak oni to robią. I ta fabryka nazywa się Omalia i od tysiąc dziewięćset dwudziestego piątego roku robi oliwę z oliwek. Idziemy, Wam to pokażemy, jak, jak to się dzieje. Dobra, to całe moje opowiadanie o oliwkach. Czekajcie, muszę poprawić kamerę. Ops. Dobra. Muszę zacząć w tym miejscu. Widzicie, tutaj jest taki podajnik. E, tam na dole podjeżdżał samochód z oliwkami albo traktor. Zrzucał to do podajnika. Z tego podajnika, e, dobra, i teraz tak, z tego podajnika tymi rurami albo tamtymi rurami idzie cała instalacja aż tutaj. Później te rury wchodzą na halę i zaraz zobaczycie, jak to wygląda już na hali. W tle mi nawijają, ale postaram Wam się opowiedzieć, e, o co chodzi. E, tu wszystko jest podzielone na takie stacje i można sobie każdą stację przejść i e, przeczytać. Jest też zwizualizowane to na telewizorach. Jak widzicie, jeden, e, trzy, cztery, Tu jest pięć, tu jest sześć, tu jest dwa. Teraz pokażę Wam mniej więcej, o co chodzi. Ta stacja numer jeden to jest przenośnik taśmowy, tak? Tutaj te oliwki są przenoszone gdzieś z tego miejsca, które Wam wcześniej pokazywałem po zbiorze. Później na stacji numer dwa jest, tam jest taki separator cyklonowy, który oddziela, który oddziela oliwki i gałęzie. O, przyjechała nam wycieczka, więc mam nadzieję, że się wyrobimy. Później macie tą, to, to numer trzy to jest maszyna do mycia, numer cztery to jest waga, numer pięć to jest przenośnik, a tam, gdzie jest szóstka, robi się z tego taką masę, taką pulpę, zaraz Wam pokażę. Tutaj numer osiem i taką pulpę, nie wiem, nie wiem czy to, czy to będziecie widzieli na telewizorze. Ta maszyna wygląda w ten sposób. Robi się z tego właśnie taką pulpę. Miesza się to wszystko, to jest taka, oni na to mówią, już Wam mówię, zbiornik do malaksacji to się nazywa i robią z tego taką pastę oliwkową. Później wszystko przechodzi na, po tym całym procesie malaksacji. E, oczywiście jakimiś rurami to przenoszą. Jest poziomy separator i to jest ten separator. To działa, działa w ten sposób, że ta pulpa jest wtryskiwana e, i na tym separatorze jest to wszystko odwirowywane, że tak powiem. Później jest oddzielana pulpa, jest suszona, podgrzewana i to jest, zobaczcie, to jest sucha, sucha pulpa. I później oczywiście idzie to dalej, jest wrzucane na, jest badane, jest sprawdzana jakość. Te urządzenie numer jedenaście to jest pionowy separator do, do oliwy. I teraz jestem ciekaw, czy wiecie, jaką kwasowość powinna mieć najlepsza oliwa z oliwek. Przyjechała nam wycieczka, więc musimy się uwijać. Ja skorzystam ze ściągi, więc jeżeli oliwa, oliwki nie mają żadnej choroby, to ten extra virgin, to najlepsza kwasowość jest pomiędzy zero przecinek trzy a zero przecinek osiem procent i wszystko co, co więcej, to jest już oliwa gorszej, gorszej jakości. Tu dalej jak się przemieszczamy, to jest, to są zbiorniki. Tu macie specjalne zbiorniki, w których jest przechowywana oliwa. To są ze stali nierdzewnej i one mają takie specjalne właściwości, specjalnie pod oliwę. I później zaczyna się taka część muzealna.
Zobaczcie, to jest ta część muzealna, to są stare zbiorniki. Tu macie nowe zbiorniki, tu są stare zbiorniki. I cały tak jakby wszystkie te maszyny, które kiedyś oni używali. To jest maszyna, którą oni odrestaurowali i to jest największy silnik, jaki, jaki tu był, jaki działał i o największej wydajności, a jest odrestau- w pełni odrestaurowany i, i działa. To było ich marzeniem. W dwa tysiące dziewiętnastym roku go odrestaurowali. A tu zobaczcie, są stare, stara prasa. Tak się kiedyś wyciskało właśnie za pomocą takich kamieni. Wyciskało się oliwę z oliwek. Znaczy tą pulpę się robiło, bo samo wyciskanie, samo wyciskanie później było na takiej prasie e, pneumatycznej. E, zaraz się przemieszczę do, e, do sklepiku. E, to wszystko oczywiście kończy się sklepikiem, w którym można kupić ich oliwę, e, ich oliwki, ich wyroby. E, natomiast to, co ważne, to to, że ta fabryka funkcjonuje od tysiąc dziewięćset dwudziestego piątego roku. Przekrzykuję trochę gościa, który tą wycieczkę przeprowadził. Czyli od czterech pokoleń oni tworzą oliwę. Współpracują też z okolicznymi rolnikami, a znaczy okoliczni rolnicy przywożą im swoje oliwki, a oni je przetwarzają dalej. Tu teraz tą wycieczkę wziął w swoje ramiona jeden z właścicieli tej fabryki i tłumaczy im wszystko. I właśnie też użył takiego sformułowania, że oni w tej chwili już nie skupują oliwy z oliwek, inaczej oliwek jako owocu od, od rolników, tylko rolnicy przywożą im swoje oliwki, oni te oliwki przerabiają i tak jakby kasują tych rolników za, za ten serwis, który dla nich, dla nich robią, czyli za zrobienie pulpy, za zrobienie oliwy i oddają to tym rolnikom z powrotem i ci rolnicy sami w jakiś sposób to później dalej ogarniają. W zależności oczywiście od, od rolnika i od y, areału, jaki posiada, e, tak to, e, tak to można e, w skrócie, e, w skrócie ująć.
I to drzewo było podejść.
Zakupy zrobione, zobaczcie, jest wino, mydło, oliwa. Rozmawialiśmy chwilę też z właścicielem i ogólnie sezon na tłoczenie oliwy z oliwek jest w listopadzie, raz do roku to robią, więc pozostałą część roku po prostu zagospodarowali tak, że ogarniają turystów tutaj. Po prostu jak taka ekipa autokarem wpadnie, no to zostawią parę euro I dzięki temu mogą oni tak jakby wydłużyć sobie sezon handlowy, no i zarobić dodatkowe, dodatkowe pieniądze. W sumie brawo za pomysłowość. A druga sprawa jest taka, że jeżeli chcecie kupować bezpośrednio od nich, to możecie zrealizować sobie nawet zamówienie online i wysyłają do Polski. Podlinkujemy Wam to wszystko gdzieś, gdzieś na dole. Podczas wizyty w wytłaczarni oliwy, oliwek, tam gdzie obrabiają oliwki, to co widzieliście przed chwilą, wdaliśmy się w krótką rozmowę z właścicielką i ona podpowiedziała nam e, takie pewne miejsce, gdzie turystów nie ma, jak widzicie, w ogóle. Zobaczcie, jest pusto totalnie. To jest jakieś czterdzieści kilometrów od tego miejsca, w którym byliśmy, e, gdzie znajduje się jedno z najstarszych i z największych drzewek oliwnych w całej Grecji. Jesteśmy w tej chwili pośrodku sadu oliwnego, gdzieś na totalnym wygwizdowie. Zobaczcie, tu ktoś ma chatę na górze. Dojechaliśmy, to jest miejscowość, nazywa się Kavousi. Dojechaliśmy pod rozjazd. Znaleźliśmy miejsce, gdzie można by było zaparkować. I co prawda pod samo to drzewo moglibyśmy podjechać autem, bo droga jest wymagająca, ale dałoby radę. Natomiast stwierdziliśmy, że auto nie jest nasze, więc nie będziemy ryzykowali uszkodzenia czyjegoś auta. I zapytaliśmy takiego pana, który akurat parkował samochód, czy można swobodnie dojść tu na nogach, bo z dołu było dwa kilometry spacerem pod taką górę właśnie pośród tego sadu oliwnego. I tu ciekawa sytuacja, bo syn tego pana w ogóle nie wiedział, o czym my rozmawiamy. Natomiast ten pan, jako że trochę starszy, był bardzo dobrze zorientowany. Widocznie gdzieś tutaj pracował na tym, na tych sadach oliwnych i wiedział, o co pytamy. Wytłumaczył nam to dosyć dokładnie. Zapytał tylko, czy mamy wodę. No mamy wodę w samochodzie, ale już nam się nie chciało po nią wracać. Powiedział, że jest to taki w miarę wymagający marsz pod górę, ale taką drogą, jak widzicie, w pełni, o, w tą stronę będzie lepiej widać, w pełni wy, wybetonowaną, o tak powiem. E, więc spokojnie powinniśmy dać radę. I mówi, że to jest około dwudziestu minut marszu, tak?
Yy, tak.
O, ktoś jedzie samochodem. Ktoś postanowił wybrać się samochodem. Nam zabrakło odwagi. My idziemy sobie marszem.
A tutaj ktoś z wypożyczalni ciśnie samochodem. No.
Ale droga jest szeroka.
Ale droga jest w miarę właśnie szeroka i w miarę spoko, natomiast ten początek taki był bardzo wysoki i nas, e, nas wystraszył.
Tylko na początku była taka wąska.
Ale tłumów nie ma, jak widzicie, więc wydaje mi się, że może być bardzo fajna, e, bardzo fajne ujęcie może być z tego. <laughs> Podążamy sobie tutaj tym szlakiem, podążamy i były kozy, jak usłyszały nas, to się wystraszyły. <laughs> Tutaj o tej porze roku to raczej za wielu ludzi się nie pojawia. A teraz właśnie doczytaliśmy, że to drzewo oliwne, do którego tuptamy, to jest najstarsze drzewo oliwne na świecie. Nie wiem, czy tam kozy widzicie, czy widać koleżanki. O.
Trzy do pięciu tysięcy.
Zobaczcie, widzicie tam kozy widać? <laughs> trzy do pięciu tysięcy lat, tak?
Tak.
No, to drzewo ma trzy do pięciu tysięcy lat, więc e, aż dziwi mnie to, że mm, to nie jest żadna atrakcja turystyczna. Zresztą ten pan, <laughs> z którym rozmawialiśmy, był bardzo zdziwiony, że ktoś tutaj chce do tego drzewa iść i to jeszcze z buta. Zobaczcie, piękna góra. Widok z tego, z tego sadu oliwnego jest e, mega, bo z jednej strony macie górę, taką naprawdę masywną górę sporą, a z drugiej strony, o tam, o, już widać e, Morze Śródziemne. Dobra, idziemy dalej. Zobaczcie, tam ktoś mieszka, tam ktoś mieszka i dopiero tam w dole jest miasto. I teraz posłuchajcie, jaka tu jest cisza. Aż uszy bolą, taka cisza. Chwilkę nam to zajęło i teraz zobaczcie. Najstarsze na świecie drzewo e, oliwne. I ono jeszcze owocuje, żeby było e, śmieszne. E, tam <laughs> jest jakaś kafejka chyba zorganizowana, tak na dziko. Zaraz zobaczymy. Zobaczcie, jakie to jest wielkie. Widzicie? Moja ręka, a tu jest to drzewo. Całkiem spore. Całkiem spore. Ktoś tam niepotrzebnie nadużywa głosu. Opa. Ja sobie wejdę na górę. Mogę okulary wywindować do góry. Zobaczcie, jak to wszystko pięknie wygląda. Jaka moja głowa jest mała przy tym, przy tym wszystkim. Kawał drzewa.
W ogóle nie wiem, czy wiecie, ale drzewa oliwne, bo bardzo często na przykład mówi się, że gaj oliwny w Jerozolimie pamięta jeszcze Chrystusa. I drzewa oliwne mają to do siebie, że nawet jak zostaną wycięte, tak jakby przy korzeniu ścięte normalnie jak drzewo, to one mają tą tendencję, że odrastają, więc bardzo często na przykład jest tak, że te drzewa w Jerozolimie po prostu jak były wycięte, to odrosły. Nie wiem, czy to widać, <laughs> ale tu normalnie kamienie zostały wypchnięte przez, przez korzeń. Gdzieś mój cień niepotrzebnie jest widoczny, więc jeszcze raz pozachwycam się trochę tym drzewem. Pokażę Wam je z trochę dalszej perspektywy. Opa, wejdę na górę, żebyście zobaczyli, jak to wygląda. Dobra, e, tuż przy, e, przy tym drzewie, zobaczcie, tu macie drzewo, stąd przyszliśmy, a tu mieszka taki starszy gościu, który prowadzi tawernę. E, żeby było śmieszniej, ma gości, tam jest jakaś para, nie wiem, czy to są Anglicy, czy ktoś. Tu wszystko jest niby przygotowane pod e, obsługę turystów, bo jest jakiś to i to, jest kawałek parkingu. Niby wszystko jest pokazane, natomiast turystów nie ma. Żeby było śmieszniej, jest jedno auto, e, które tu przyjechało. No my się baliśmy e, wjechać, a to jest to auto, które nas mijało po drodze. E, tam jest ta chata, więc ta droga jeszcze gdzieś tutaj sobie idzie, bo tam ktoś na górze mieszka. Tam jest jakiś malutki kościółek. No i tu mieszka gościu w jakiejś takiej kanciapce i prowadzi sobie tawernę. Jakiś wesoły... A, to gościu z, z babcią jakąś. I tu jest tawerna, ale jest napisane po grecku, więc nie mam pojęcia, e, jak ta tawerna się nazywa, ale zaraz spróbujemy coś nagrać. Oczywiście napisy w języku angielskim, niemieckim i francuskim. Mm, mają wszystko. Idziemy zobaczyć. A zobaczcie, tutaj gospodarze nas wpuścili. I to jest e, zdjęcie, zdjęcie dziadka i babci.
Grandfather, ναι, grandmother, μικρό, my mother people.
Yeah.
Aha, to jest zdjęcie e, tej e, pani dziadka. Ma grandmother.
Grandmother, grandfather.
Yeah, grandmother, grandmother and grandfather, czyli dziadek i babcia. Zdjęcie tej pani.
Αυτό είναι καλημέρα.
A tu jest kalimera, czyli dzień, dzień dobry po, e, po grecku.
This, uh, this uh, good morning and bonjour
Aha.
No.
on this.
Αυτό είναι από Συρία.
I to jest.
Ναι.
Συρία.
Aha. I tu jest.
Parle καλημέρα.
Nice.
I zobaczcie, w takiej, w takiej małej. A tutaj jest. O, tu będzie. Zdjęcie będzie robione.
Ale poczekamy.
E, ale chwilę musimy poczekać.
Έλα, έλα μαζί.
Yes.
E, niesamowicie mili, otwarci e, ludzie. Oni sobie znaleźli taki sposób na emeryturę. Tutaj chwilę z nimi gadaliśmy. Oni tu nie mieszkają. E, tu mają taką swoją e, altanę letnią, gdzie, mm, gdzie spędzają większą część dnia. Są na emeryturze e, i tu sobie mają taki biznesik prowadzą. Mają taki, taki jakby ogród działkowy mieli tutaj wcześniej. E, przyjeżdżają sobie na cały dzień bądź nocują. No i jak przychodzą turyści, to można u nich wypić sobie piwo, soczek, kawę mrożoną nawet robią. I teraz uwaga, wyobraźcie sobie, że można <laughs> u nich nawet zapłacić kartą. Do tego stopnia są przygotowani do obsługi turystycznej. I jak rozmawialiśmy, ten pan nazywa się Wasili, mimo że to jest Grek. To on nam opowiadał, że tutaj jak jest takie naprawdę nasilenie turystów w regionie, to około stu osób pojawia się przez cały dzień tutaj przy tym drzewie. Więc biorąc pod uwagę to, co widzieliśmy na wyspie, czy na Heraklionie, czy gdzieś tutaj już przy plaży, no to jest promil tego, co, co mogłoby tu być. Natomiast tak jak my tu byliśmy w tej chwili, to mijały nas, mijał nas jeden samochód i teraz przyjechała czwórka Francuzów też samochodem tutaj. Zobaczyli to drzewo i też się zatrzymali u nich, żeby się napić. No i przy okazji dowiedzieliśmy się, że o takie tutaj coś rośnie tego tutaj dosyć sporo i to jest herbata, którą oni piją z miodem, jak ich bolą płuca. To jest takie, takie zioło, które oni tutaj nagminnie sobie popijają. Zaparzają i popijają. A jako że, <laughs> tak jak już wam to powtarzałem wielokrotnie, moja małżowina to jest zielara, więc ona już sobie tego tutaj po drodze <laughs> nazbierała i pewnie sobie zabierze ze sobą do Polski. A teraz zobaczcie, bo zaszło słońce i fajnie to wszystko tu widać. Zostawiam was z tym widokiem i kończymy to ujęcie. Jedziemy do hotelu.
Pokażę Wam trochę hotelik. Nasz hotelik jest taki nieduży. Jak się wchodzi, to jest totalna pucha. Na recepcji nikogo nie ma. Tutaj ogólnie jemy śniadania i na tym, na tym tarasiku. I stąd tutaj wychodzi się później dalej na basen, ale to za chwilę Wam, e, wam pokażę. Ten cały hotel jest takim kompleksem, e, gdzie rodzina ma po prostu biznes. Oni mają tutaj swój teren i, e, no i mają swój biznes. I wieczorem i rano hotel funkcjonuje jako hotel. O, takie małe to jest schowane. Hotel funkcjonuje jako hotel. Natomiast w dzień oni mają na początku tej działki swój biznes. Czyli mają tam pizzerię. Jeden z braci ma galerię sztuki, bo jest, jest artystą. Drugi z braci ma taki antykwariat. Sprzedaje tam jakieś pierdółki. Oprócz tego przy pizzerii mają też basen zrobiony. I to wszystko tak zamyka się tutaj w takim właśnie niedużym, tak, taka nieduża ta działka jest. Tu jest parking dla pracowników. My mamy parking tam z tyłu. Tu jest basenik. Ten basen jest, nie jest wielki, ale jest taki, że można sobie popływać. Tu oczywiście w pizzerii gra muzyka, więc nie wiem, na ile mnie to nie powycina. E, nic nie, nic nie mówiłem, puściłem wam muzykę e, w tym momencie, jak e, przechodziliśmy przez pizzerię, bo e, grała muzyka i po prostu YouTube by to wycięło. Tam jeden brat ma e, swoją pracownię sztuki, tam mają wypożyczalnię aut, tutaj jeden z synów ma pizzerię, a tam jest e, ta e, galeria sztuki, e, taka, taki antykwariacik. I do plaży mamy jakieś, nie wiem, dwieście metrów i tu jest e, też tawerna na samej plaży i można spokojnie sobie e, tutaj coś, e, coś zjeść. E, Hotel nazywa się e, Violetta.
I jest usytuowany w miejscowości Gazi. To jest dosłownie jedenaście kilometrów od lotniska w Heraklionie i samochodem jedzie się jakieś dziesięć minut. Tak na, na spokojnie. Sama miejscowość Gazi to jest taka typowa miejscowość, gdzie są resorty, bo dookoła tutaj jest kilka resortów Tuja i kilka innych resortów. No oczywiście jest pełno sklepików, natomiast jest trochę drożej niż w Heraklionie, jeżeli chodzi o koszulki, pamiątki, tego typu, tego typu rzeczy. Zaraz zobaczycie, jak wygląda plaża wieczorem. Jest na pewno ciszej niż w Heraklionie, to na bank. A zaraz zobaczycie, jak wygląda plaża i cały klimat tutaj od tej strony. No i już jesteśmy praktycznie na samej plaży. Tu jest jakaś jedna restauracja ze swoimi leżakami. Tu jest ta tawerna, o której Wam wcześniej mówiłem. Żeby korzystać z leżaków tej tawerny, trzeba wydać minimum siedem euro i wtedy macie, macie te leżaki za free. Możecie po prostu z nich, z nich korzystać. Plaża jak plaża. Dużo, chociaż tutaj nie jest to plaża jak plaża, bo tutaj plaża jak plaża, każda jest inna. Na tej akurat jest sporo, sporo piasku, więc, więc spokojnie można, można się wykąpać na takiej piaszczystej plażuni. My się gdzieś tutaj wmontujemy w drugim rzędzie. Zaraz pójdziemy sobie zamówić jakieś, e, jakieś piwko i będziemy się, i będziemy się moczyć. Wzięliśmy sobie buty do kąpieli, ale nie wiem, czy będą potrzebne. O, tam macie Heraklion, a tutaj Morze Śródziemne w pełnej okazałości.
I tym sposobem dobrnęliśmy do końca e, dzisiejszego odcinka, więc wypada mi tylko wypić za wasze zdrowie e, i podziękować za to, że byliście e, dzisiaj z nami. I standardowo prosić o to, żeby zasubskrybować kanał, jeżeli go jeszcze nie subskrybujecie, bo dziewięćdziesiąt procent wyświetleń naszego kanału to są osoby, które nie subskrybują naszego kanału, więc gorąca prośba o subskrypcję. Druga sprawa, prośba o ślad węglowy, czyli komentarz, o wciśnięcie dzwoneczka, wtedy będziecie mieli wszystkie powiadomienia na temat tego, co się dzieje na naszym kanale.
No i łapka w górę. I trzymajcie się. My kończymy ten dzień dziś na plaży. Trochę się wychillujemy i jutro zaczynamy kolejny dzień pełen wrażeń. I jeżeli będzie coś, co warto będzie Wam pokazać, na pewno Wam to pokażemy. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym filmie.
Yeah, this is the life. Said this is the life. Let all the drama go.
Here we go, here we go, here we go, here we go. Shine like a diamond, you so fine. All my life, I'ma make you all mine. Hold on, baby.